Powracamy po przerwie. Aktualny wynik seta, prowadzenie naszego zespołu w trzeciej partii dwanaście do sześciu.
Albo, albo tak mocno.
Dostaniemy piłkę za darmo, ależ teraz fart po stronie U K S-u. To na pewno nie była zaplanowana akcja, ale to się zdarza. Grajmy dalej, nie ma co tutaj byłoby spuszczać. siedem dwanaście. Jak na razie dobry wynik naszej ekipy i oby tak już do końca spotkania. Taktyka jest jasna, U K S-u grają. Joanna Przybylską libero jest odpowiedź Kotu, ta zdobywa już chyba piętnaste punkt życia. Koryguje trener Woźniak Karolina, aby nie krzyczeć tam out. trzynaście do siedmiu my odbieramy. Ale świeca to była teraz.
Jedziesz. Dobrze.
osiem trzynaście. Oglądamy na razie wyrównane spotkanie. Nie zapowiadała na to tabela, trochę się pogubiliśmy w pierwszej partii, rywal poczuł swoją moc i szansę. Aktualnie prowadzimy trzynaście osiem, no i czas na przejście. Dobry odbiór Pachurki. A, dobry to był pomysł sprytny Marty, niestety tym razem nie wyszło. czternaście dziewięć, Marta Mosiniak w polu zagrywki, dobry to był serwis. Oj, nie udało się podbić Asi meczu. dziesięć czternaście, jeszcze to jest bezpieczna przewaga, ale jeśli trafi nam się teraz jakaś seria przestoju, może zrobić się bardzo nieciekawie. Czas na przejście za pierwszym razem. Karolina, Marta do Angeliki, kończymy, ważne, piętnaście dziesięć. Ważne, żeby tutaj nie pozwalać doskoczyć rywalowi na... I ponownie ta sama zmiana, Pachurka Pierzchała. Dostaniemy piłkę albo za darmo, albo prawie za darmo. Tak też się dzieje. Nie wykorzystujemy swojej szansy. jedenaście piętnaście.
Dawaj, dawaj! Nic się nie dzieje.
Dobry to jest jeszcze wynik, ale trzeba to kończyć za pierwszym razem, żeby tutaj nie dopuścić rywala do, do cienia szansy.
Niepewnie Przybylska ratuje Wawrzyniak. Kiwa Kohut, nie można było z tego uderzyć. Możemy poprawić. Pierzchała, Halczak, Pierzchała, pole! Sprytnie teraz Pierzchała, pierwszy punkt w meczu, szesnaście do jedenastu. Ona wraca po kontuzji, na pewno potrzebuje czasu, aby grać tak, jak oczekujemy. Angelika Halczak. Widać odległość od linii do ściany. Błąd, szkoda, szkoda.
Nie. Out, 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 out.
jedenaście do siedemnastu.
Ojej, ojej.
Teraz już nawet do osiemnastu, ale dwanaście w międzyczasie, czyli wynik podawałem prawidłowy, osiemnaście dwanaście. Wysokie prowadzenie naszego zespołu, aby skończyć będzie już wtedy na pewno łatwiej.
Nie ryzykowała.
Musimy uciekać z kamerą momentami, bo stoimy tutaj bardzo blisko boiska.
Trzy. Dobry atak Milan.
trzynaście do osiemnastu i ponownie Mikołajczak na boisku w miejsce Radziewicz. No musimy, musimy uciekać z tymi punktami do przodu.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Podbijana Pierzchała. Bronimy, broni mała, możemy grać. Ale nie damy rady uderzyć.
Dobrze.
Krzyknęła Liska, mam może Sandra uderza w pole, boisko, zmiana kierunku dziewiętnaście trzynaście. No byśmy opanowali już na stałe sytuację, bo po pierwszym secie mieliśmy tu linię bardzo, bardzo nieciekawe.
Out, out.
A to już było szukanie palców na siłę, nie wyszło trzynaście dwadzieścia. Jeżeli się nic nie zmieni, to zmierzamy tu po zwycięstwo w tej partii. Przerwa dla U K S-u Rataje.